Oczywiście był u nas Mikołaj, zostawił drobne prezenty pod choinką, chociaż Nel dostała wielką pakę. Mikołaj, Nelusia? Tak. I co, zjadł twoje ciasteczko? Nel przygotowała tutaj e, pierniczka. E, I widać, że tak, zjadł głowę mu i nogę mu zjadł. Wiesz? Dziadziuś z babcią też dostali prezent, bo są tacy grzeczni. <laughs> Dzisiaj spędzamy razem Mikołajka. Idziemy jeszcze do bawialni się pobawić. I tam też przyjdzie Mikołaj. I co, czekamy na Mikołaja? Możesz jeszcze się chwilkę pobawić. Ja słyszałam, że mają być elfy.
Tak?
I będzie dyskoteka z elfami.
Takie elfy duże?
Mini disco, wiesz? A potem ma wyjść Mikołaj. Patrz, jakie pani ma buty. Widzisz, jakie ma buty pani?
A, buciki moje.
<laughs>
No, są takie magiczne buciki. Są magiczne buciki, dzięki którym chodzę bardzo szybko. Też, te, też będziesz chodzić tak szybciutko z nami? Hmm? I tańcować?
Ty lubisz tańczyć, Nelusia?
No, to super. To dzisiaj
No cześć, kochanie, ale ty sobie tam pięknie radzisz.
Zjawił się znienacka, jest już razem z nami. Dlatego skacz, skacz, skacz dla niego, kręć się, kręć. Ręce w górę, ręce w dół, śpiewa nasz dziecięcy chór. Ręce w górę, ręce w dół, śpiewa nasz dziecięcy chór.
Teraz jest chwila przerwy, a za niedługo przyjdzie Mikołaj, więc zjedz sobie teraz
Napij się też.
goferka.
Pokażesz Mikołajowi, że ty masz taki sam dzwonek?
No, powiedz jeszcze raz. Tutaj Nelusia chce powiedzieć coś.
Elfa.
Co chciałaś powiedzieć?
No słucham. Słucham.
Jadłeś ciastko i wypiłeś mleczko.
Tak, bo Mikołaj bardzo lubi ciastka i pić mleczko, tak.
Dzisiaj rano widzieliśmy.
I Mikołaj wszystkim wyjada ciastka, mleczka, a udaje przed elfami, że nie
Mleczko musi być.
Tak.
je, a ma taki wielki brzuch, że wszystkim wam z domu wyjada ciastka.
Twoje ciasteczko. Twoje, które zrobiłaś i ozdobiłaś pięknie, zjadł.
To co, usiądziemy sobie na pufach?
Bardzo, bardzo były pyszne, bardzo mi smakowały.
Siadamy na pufach.
Byłyście grzeczne?
Bardzo, Mikołaju, a jak się świetnie bawią dzieciaki. Mikołaju, no takich dzieciaków to dawno nie widziałam, słuchaj, takich wspaniałych, naprawdę.
A będziecie grzeczne cały następny rok, żebym mógł znowu do was za rok tu przyjść? No to bardzo proszę.
Tak, będziemy cały rok się dobrze bawić?
Cały rok ma być grzeczne się
Tak, super. Mikołaju, tu mamy chyba prezent dla...
Dla Nela za te ciasteczka to jesteś pierwsza.
A...
Mm.
Świetnie wygląda. Super, chodź, idziemy z prezentem, zobaczymy, co tam mamy. Teraz jesteśmy na najlepszej części naszych Mikołajek, bo jesteśmy w bardzo magicznej restauracji, w najbardziej świątecznej restauracji w Krakowie. Właśnie tutaj winko grzane białe wjeżdża. Mój tata zazdrości, bo jest kierowcą. E, bardzo lubimy tutaj e, też przyjeżdżać. Jesteśmy tu nie pierwszy raz. Zwłaszcza fajnie tutaj przychodzić w takiej świątecznej atmosferze. Dziadkom się podoba.
Powoli.
Winko grzane, cieplutkie.
Piwko bezalkoholowe, zimne, bardzo dobre.
Z- dziadek zazdrości.
Nie, wcale.
<laughs> Nie zazdrościsz mojego winka białego, grzanego?
Ja lubię. Nie, nie, a to masz winko, aha, z cytrynką, a?
Winko! Miam! Bardzo dobre, rozgrzewające. Naprawdę uwielbiam to miejsce, uwielbiam tutaj przychodzić. Panuje tutaj naprawdę bardzo fajny, świąteczny e, klimacik. Ja poprosiłam bardziej wersję pikantną, bo jednak azjatyckie jedzenie kojarzy mi się z pikanterią, więc zobaczymy, zasmakuje. Mm, a jak nie, to sobie chyba sama tutaj doprawię. <laughs> Tak, pani nam tutaj przyniosła beza, namówiła nas, żebyśmy nawet zjadły na pół, więc z mamą będziemy teraz kosztować. No, naprawdę bardzo dobre. Widziałaś się dzisiaj z nim. On ci dał dzisiaj prezent. Jeszcze zjadł ci rano ciasteczko. A teraz inne dzieci do niego przychodzą na spotkanie. A my już co? Wracamy do domku. Bo jesteśmy już zmęczone. O jaka ty jesteś... Ty jesteś szybka!
Szybka jak błyskawica.
Dzień dobry, dzień doberek. Na tle choinki Was witam. Co prawda w tym roku moja choin- choinka nie jest jakichś wielkich <laughs> rozmiarów, ponieważ zmieniając teraz mieszkanko w oczekiwaniu na dom, mamy dużo mniejszy salon. W momencie, w którym przeprowadzę się na nowy dom, to tam będę mieć sporo miejsca na różne choinki, nawet nie na jedną, więc ozdobię sobie i będę szaleć po prostu wtedy tak dekoracjami w przyszłe święta. Teraz musi być trochę minimalistycznie, ale witam Was bardzo serdecznie tutaj z poranną kawką. My już ostro działamy. Jest godzina ósma trzydzieści, ja jestem po odprowadzeniu Nel do przedszkola, po spacerze porannym, bo gdzieś tak od przedszkola wracam trzydzieści minut spacerkiem i e, potem jeszcze czeka mnie spacer z psem i powiem Wam, bardzo dobre jest takie poranne rozbudzenie. Mam dzisiaj spotkanko, śniadanie z Asią. <laughs>
Pyszne.
Krakowskie śniadanko, czas dla mamusiek.
Potrzebowałyśmy tego, co?
Tak, oczywiście. Tutaj mamy galerię krakowską, więc bliziutko mam na, na to, żeby sprawdzić, bo mam ochotę pójść po naszym później śniadanku, zobaczyć, co w sklepach.
No. Shopping? O, to jak Mia da, to możemy pójść razem.
Nawet, nawet, powiem Ci, że nawet nie shopping, tylko ja tak po prostu popatrzeć <laughs> sobie.
No. O.
Na, dawno nie byłam w krakowskiej i zobaczyć na te dekoracje świąteczne.
A są jakieś promki teraz.
Nie mam miejsca teraz w tym mieszkaniu, ale chociaż chcę sobie po, chociaż popatrzeć, <laughs> poglądać, żeby mnie to zrelaksowało jakoś.
Zobaczyć. Ej, samo, samo oglądanie takich rzeczy to jest terapia, uważam.
Ale prawda?
Ja bardzo lubię. Bardzo lubię.
My tylko chyba kobiety to rozumiemy. Faceci jakoś tak
Nie muszą nas rozumieć.
nie muszą. Dzidziuś tam śpi, więc daje nam, niech śpi, daje nam zjeść e, przepyszne śniadanko.
I niech śpi. Niech trwa.
Jesteśmy w bardzo, e, no, znanej Asi bardzo dobrze e, kawiarni, ale tutaj też są w ogóle zajęcia z jogi, z pilatesu, e, auro, auro, polecajka, auro cafe.
Moje, mój drugi dom. Bardzo fajnie. Auro. Polecajka.
Εμένα δεν πειράζει με που καταλάβω.
Jak już robić vloga, no to robię tego vloga z Asią. Asia, dołączasz się do mojego chodzenia po galerii, żeby zobaczyć, co tutaj ciekawego. I tak sobie idziemy. Ja nie wiedziałam, że pod Galerią Krakowską jest, słuchajcie, jar- mini jarmark.
Wszystko.
Zaraz wam pokażę, jakie tu ogromne pajdy. Dla tych, co lubią wyżerę. Proszę. Ogromną. Mm, ale wielkie.
I co? Podoba się? Podoba.
Nie, tyle bym nie zjadła, proszę pana. Ale jak zobaczyłam tą bagietę wielką, to muszę tu mojemu mężowi nagrać, żeby widział, co tutaj jest, jakie wielkie kiełbasy.
Nie? Taka smaczna.
Ale poleca pan.
A żeby się to zjadło. Tak.
Tak?
Naturalnie.
<laughs> Pan właśnie mi powiedział, że poleca, bo to jest taka wielka yy, Asia bagieta z kiełbasą.
To coś dla mnie.
I pan do mnie, podoba się pani. <laughs> Ja mówię, że nie, ja bym tego nie zjadła aż tyle, ale nagram, nagram mężowi.
Podoba się pani. Jejku, ona pije jakąś kawkę chyba.
<laughs> Jakie myszki.
Z marshmallow. O Boże.
To takie zawie zawieszki na choinkę.
Ale cute.
Jesteśmy właśnie z Zara Home. A ja uwielbiam po prostu te wszystkie domki, które są. Tylko czy to są LEDowe domki? Czy to są po prostu takie...
A to nie świecznik jest?
Czy LEDowe?
O.
Może LEDowe?
Ale dobre.
Bo LEDowe są super.
O.
To LEDowe, no.
O, jaki fajny.
No.
Ej, wiesz, że ja nie wiedziałam, że one są LEDowe, ale czad.
Piękne.
Bo ja zawsze myślałam, że one są z, lamp, ze świeczką.
A, są takie i takie właśnie.
Okej. Ale cute.
Robimy sobie obchód. Obchód po Zarze.
Obczajamy, co tutaj ciekawego. Foremki na ciasto, takie silikonowe również. No piękne te rzeczy ma y, Zarka. Zobaczcie. No ale też ceny też ma, wiecie, piękniejsze niż w innych sklepach. Ale też cute są takie małe choineczki papierowe. Dzbaneczek, szklanki. No mnóstwo, słuchajcie, pomysłów na prezenty można znaleźć.
O, coś. No pięknie, tylko gdzie ja mam to trzymać? Mężu, kupiłam kolejne miseczki.
No jejciu, Ernest już mnie nienawidzi za kubki. A pytał się mnie, co chcę dostać na Mikołaja, powiedziałam kubeczek.
Kubki to
<laughs> To mi powiedział, że najpierw muszę zrobić porządek w szafie, żeby było miejsce, bo faktycznie nie ma już miejsca na nowy kubeczek.
zawsze mi tak też mi masz mówi. A kubeczek zawsze gdzieś się wciśnie, ale wiem, wiem o co chodzi. I ładne te talerze też takie beżowe z tymi, no tylko to znowu, no, zastawa na zimę, zastawa na święta, no.
Homli. Tak.
Trzeba mieć... O, ale kubeczek też jest ładny, popatrz.
Słodki. No, ale to też taki twój klimat, ty lubisz takie jasne kolorki bardzo.
Ojej. Taki beżowy. O, Mija, patrzysz? Patrz, jaki ładny, ej no.
Mi ci się też podoba na pewno.
No ja jak kupię kubeczek, to mnie Patryk...
<laughs> Czy ten sam vibe. Ale tutaj przepiękne podusie. O, a ta jest nawet chyba z dwóch lat wstecz, bo kupowałam dwa lata temu tą poduszkę.
Tak?
Tą na górze.
O, czyli powtarzają printy.
No. Tu malutkie reniferki, to tych reniferków też nigdy dość.
Jejku, ale to jest ładne.
No jak zawsze, tyle tego gadżetów, tyle tych gadżetów, tego wszystkiego, że wow. O, słodki.
Jaki cute. A to takie cie... Aha, może to jest do trzymania drzwi? Taki stoper jakby? Nie wiem, co to jest.
Słodki.
Bo jest taki cię... Aha, może by tak stał po prostu, jest taki cięższy.
Nie no, ale powiem Ci, że ta Homla spoko.
No. Ale widzisz, właśnie...
Byłam zawsze właśnie w Homli w Bonarce, to tam już mnie pan też zna.
Aha.
Jak mnie widzi, to tak, o dzień dobry! Ostatnio dawno pani nie było.
Ojeju. A, z tego grupy.
No, więc
Wiesz co? No tutaj zrobili ostatnio to jako taki...
jaki ładny kubeczek.
Ojej, ojej, no piękny.
Taki jak elf, elfik taki. O, albo ten, zobacz.
No jak go nie kupić? Boże, jakie mają te uchwyty piękne.
Śliczne.
Ja takie miałam kiedyś gdzieś, ale gdzie?
Do espresso?
No właśnie, gdzieś takie były.
Kiedyś miałaś, ale nie wiesz, gdzieś były schowane.
Właśnie ostatnio mi Patryk powiedział, że w komórce lokatorskiej mamy osiem kartonów świątecznych, więc pewnie w którymś z tych kartonów, ale nie dokopał się do nich, bo otworzył dwa na razie i tak mamy już pełną dekorację.
A powiem Ci, że te choinki też zawsze fajnie wyglądają na stole.
Fajnie.
Wiesz, wrzucasz sobie ciastka.
A, no, bardzo ładne.
No. Ja w tamtym roku właśnie kupiłam sobie tą choinkę, tylko ona jest zapakowana w kartonie i leży tam na wsi.
Tak? Aha, no i czeka na lepszy czas, co?
No, a nie pojechaliśmy teraz, bo to świąteczne niestety, ale to czasowo wygląda. Pierniczki wrzucasz.
Bardzo, no, ale fajnie, że też takie...
A to widziałam u Halejcia tą poduszkę.
Ale cute, no.
Na Insta. Choina.
Ej, ale fajny dyfuzor taki duży.
Te choineczki też zawsze robią robotę.
Tak? No.
Gdzie niegdzie takie sztuczne. Do łazienki ktoś je, no.
Ładne, ale w ogóle jakie super wielkie te... Mmm, ładne.
A teraz Homla może konkurować z Zarką na te świece.
Ładne. No właśnie, ale już fajnie, że taki wielki, ładnie to wygląda, taki jeden duży.
Dyfuzory. Prezent, o popatrz.
Kubeczki.
Prezenty do stówki. Możesz sobie do stu, do dwustu.
Spoko. Ej, właśnie takie kubeczki też gdzieś miałam.
Ścierki.
Tak w ogóle nie wyciągnął dekoracji.
Ręczniczki, nie ścierki. <laughs> Tak brzydko powiedziałam ścierki.
Ścierki.
Ręczniczki. Do wyboru, do koloru.
Piękne. O,
O!
domeczki. O.
Jaka ładna. O, jaki ten ładny. Już tyle obczaiłam w necie tej homli, że
No, ale wiesz, super są te rzeczy, naprawdę są piękne.
kocham święta. Za te wszystkie piękne rzeczy. Popatrz, jaki ten domek ładny. Ciasteczka sobie kładziesz na przykład.
Piękne.
Tam ciastek.
Bardzo ładne. W ogóle bardzo takie artystyczne. O, tutaj też ładne takie jest morning, albo takie mało świąteczne, ale ładny taki.
A mi Józio tak ładnie chodzi z nami i patrzy. Co my tu robimy?
I co mi tu?
Obczaja, prawdziwa baba. Obczaja z nami.
Najpierw były ploteczki, teraz zakupy i mówi, to mi się podoba. Patelnię kupię, <laughs> jeszcze patelnię kupię. A, do naleśniczków tak mija.
Masz soczek jabłkowy?
Ja też mam herbatkę zimową.
<laughs> Ty masz herbatkę taką jabłuszkową, a mama też ma herbatkę zimową. I mamy taką
A ja mam zimową herbatkę.
mhm. I mamy taką randeczkę swoją, tak? Ze sobą. Jak będziesz y, większa, to też będziesz chodziła z mamą na takie randeczki. We dwie będziemy sobie robić jak takie przyjaciółki, co? Zawsze będziemy sobie robić takie wychodne swoje, nie?
Ale już jestem duża, o taka.
Już jesteś duża. Ile masz lat?
Trzy i pół.
No, trzy i pół. I chodzisz do przedszkola, tak? Jesteśmy teraz nie taka mała.
A nie taka mała.
Jesteśmy teraz we dwie, bo tata pojechał do Niemiec, do dziadka Jarka, więc my urzędujemy same, ale od paru dni, ale już wraca niedługo i na pewno sobie spędzimy później fajnie razem czas. Jutro pewnie przyjedzie bardzo późno, więc W kolejnym dniu sobie zrobimy moc pełen atrakcji. Wtedy, kiedy pójdziesz na balet, to pójdziesz z tatą na balet. Wiesz? Czyli za dwa dni pójdziesz z tatą na balet.
A teraz idziemy na balet?
Jeszcze nie. Dzisiaj nie ma baletu. Dzisiaj, dzisiaj nie ma baletu, dzisiaj jest pizza.
Dzisiaj jest balet.
Pizza time z mamą, randeczka. Słuchajcie, ja już melduję się w domku. E, właśnie sobie tutaj wszystko ściągam z aparatu. Jestem w trakcie mm, montażu tego vloga i e, go wrzucam. E, dzięki wielkie za oglądanie vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał. E, przemycam tutaj w nim troszkę świątecznego e, klimatu, żebyście też e, mieli. E, co prawda nie ma wspólnego ubierania choinki, tak jak to w innych vlogmasach na innych kanałach, dlatego nasza choinka w tym roku jest naprawdę bardzo skromna. Z racji tego, że zmienialiśmy ostatnio mieszkanie z większego na mniejsze w oczekiwaniu na nasz piękny dom i słuchajcie, za rok to dopiero zrobię fajne vlogmasy, będę sobie po prostu wszystko tam ozdobię i ogród, chociaż czekajcie, bo jak ogląda to mój mąż, to on zaraz mi powie, teraz go nie ma, ale pewnie by wyszedł z pokoju i by powiedział jakiś, jaka wprowadzka na święta, na pewno nie. O, tutaj, kurczę, jeszcze widzę moją zbrodnię Kinder. Kinder Maxi. Podkradłam znowu dziecku. <laughs> Nie wiem, muszę je po prostu pochować. Najgorsze jest to, że babcie, słuchajcie, kupują te y, słodycze i ja po prostu je zjadam. Życzę Wam e, fajnego grudniowego czasu i dzięki wielkie, że jesteście ze mną, że oglądacie i zapraszam na kolejnego vloga. Bye!